Na krzewie Chrystusa ma dojrzewać nasz owoc. Na Jego krzewie, na Jego latorośli ma dojrzewać nasze życie. Nic beze mnie nie możecie uczynić. Dzisiejsza Ewangelia. Zapraszam do oglądania.
For the people I've seen, I reach where they desire.
Słuchajcie, jest bardzo często pokusa, żeby robić coś po swojemu w życiu. Startujemy jakieś dzieło, robimy coś, mamy jakiś swój plan, jakąś koncepcję na życie, może jakieś marzenie. Chcemy iść na takie studia, chcemy się ożenić z taką i taką osobą, mamy jakąś taką wyznaczoną, ślepą drogę, uwarunkowane szczęście być może od tego, co sobie założymy kiedyś, że chcemy być prawnikiem, chcemy mieć dwójkę dzieci i tak dalej. I wtedy to ja będę szczęśliwy. Ale jeśli to całe życie, te wszystkie marzenia, te wszystkie dzieła, które robimy, będziemy opierać na sobie, że to ja chcę, że to ma być moje, że to według mojej koncepcji. Zamykamy się na punkt patrzenia Chrystusa, na to, co On od nas chce, na to, jaka jest Jego wola. Jeśli nie potrafimy wyjść na pustynię, tak jak Jezus, i wsłuchać się w wolę Ojca, nasze życie zaczyna się w końcu walić. To, co wydaje nam się dobre, jednak nie do końca jest takie dobre. Czasem naszą koncepcję warto jednak odstawić. Warto, być może twoja koncepcja zgadza się z koncepcją Boga Ojca, ale może warto to zweryfikować, wiesz? Może warto to zweryfikować, warto się Go zapytać, co o tym sądzi. Być może to jest taka droga, jaką sobie wymarzyłeś, ale może taka nie jest. Także trwajmy i uczmy się tego wsłuchiwania się w Jego głos, tego, co On od nas chce, a nie to, co my chcemy w życiu. Żebyśmy nie na sobie budowali. Tak samo jak próbujemy przekazać może jakąś wiarę, Ewangelię głosić, to żebyśmy nie głosili tego od siebie, tylko od Chrystusa. Nie głosili tego, jak my chcemy, ale żeby to była spełniana Jego wola. Nauczmy się wsłuchiwać w wolę Ojca, a w wolę Ojca można wsłuchiwać się tylko na pustyni, tak jak zrobił to Jezus. Dlaczego On wyszedł na 40 dni na pustynię? O tym mówiliśmy już na początku naszych rozważań wielkopostnych, ale warto przypomnieć. Wyszedł tam, żeby wsłuchać się w wolę Ojca, żeby znaleźć ciszę, żeby znaleźć spokój, żeby odstawić te wszystkie bodźce, nawet jeśli te bodźce to były cudy, uzdrowienia, to żeby to na chwilę odstawić, żeby posłuchać, czego Bóg ode mnie oczekuje, czego mój tata ode mnie chce, co chce, żebym zrobił. I okazuje się, że droga, którą wyznacza mu ojciec, jest zupełnie inna od tego, co on chciał. No właśnie, może tak będzie z naszym życiem. Znajdźmy chwilę ciszy w ciągu dnia, w ciągu tygodnia i wsłuchajmy się w wolę Boga. Co On od nas chce, żebyśmy szli za Nim, a nie za samym sobą. Dobrego dnia Wam życzę. Pa, pa!
For the people I've seen, I reach where they desire.